Witam, witam drogie rybki. No i mamy czerwiec i pół roku minęło już z roku. Jak to szybko minęło. Aż ciężko uwierzyć, że już mamy pół roku poza sobą. No, ale mamy lato przed sobą i miejmy nadzieję, że będzie ładnie, że nie będzie za gorąco. Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że mnie zaprenumerowaliście, za to, że mnie polubiliście i za to, że piszecie mi komentarze, które bardzo lubię czytać i zawsze na nie odpisuję. I jeżeli jeszcze nie zrobiliście subskrypcji, to proszę to zrobić i polubić mnie w tym samym czasie. No, piszcie do mnie, piszcie, bo zawsze na wasze komentarze odpisuję i bardzo je lubię czytać. Um, czwartego, nie, może pierw powiem w takim układzie o, a, o prywatnym czytaniu. Więc jeżeli chcecie mieć postawione przeze mnie karty, to proszę w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących. Więc pod każdym moim wideem są moje namiary. Moja strona internetowa, gdzie można właśnie wejść i zapłacić, albo mój e-mail. I a, taka sesja kosztuje dwadzieścia, e, przepraszam, pięćdziesiąt dolarów i trwa od dwudziestu do trzydziestu minut. I mogę to zrobić przez Skype'a, albo mogę Wam wysłać prywatne wideo, które jest obecnie bardzo popularne i łatwe, bo nie jesteście związani z czasem i oglądacie kiedy chcecie, ile razy chcecie i tylko wy i ja możecie oglądać. I jak wysyłam, to wysyłam wam na waszego e-maila. No, także to by było tyle, jeśli chodzi o informacje. No a czwartego czerwca mamy pełni, e, nów księżyca, przepraszam. No i piszemy nowe intencje. Piszemy to, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, nasze potrzeby, cele, um, nasze marzenia. Wypisujemy, czytamy to głośno, jak to jest możliwe, a na końcu palimy, no i oczywiście popiół wyrzucamy na zewnątrz, niech już Bozia, Wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować i będą. A dwudziestego czerwca mamy pełnię księżyca i piszemy niechciane intencje. Wypisujemy to, czego się chcemy z naszego życia wyzbyć, na brzydkich sytuacji, brzydkich um, części charakteru swoich albo swojego partnera, czy też kogoś bliskiego, czy też negatywnych aspektów, albo nawet i osób. Wypisujemy, czytamy to głośno, jak to jest możliwe, no i oczywiście na końcu palimy i popiół wyrzucamy na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować. Także to by było tyle, jeśli chodzi o przypomnienia i informacje. No i waszą pierwszą kartą, moje drogie rybki, jest królowa buław, ale odwrotnie. Jakby była prosto, to by była bardzo życzliwą, pomagającą i kochaną kobietą. Ale że jest odwrotnie, to jest, to jest kobieta po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż. Bardzo zazdrosna, bardzo dużo ma w sobie złości i um, jej duch jest po prostu zły. Ok? Zazdrość, nieprzyjemność, same negatywne a, cechy sobie trzyma. To może być ktoś, kogo znasz, i, ale mam nadzieję, że to nie jesteś ty. Dlatego to mówię, że możesz mieć po prostu te znaki, czyli lew, baran, strzelec. Możesz mieć te znaki na swoim wykresie urodzeniowym i mam nadzieję, że to nie ty, bo reszta karty jest wspaniała. A jeżeli jesteś to ty, to się wszystko odwróci, czyli wejdziesz na dobrą drogę. Ale z kolei to może być też twoja mama, twoja ciotka, twój szef czy szefowa, bo są to rozłożenia ogólne, więc nie wszystkie a, ryby będą przechodzić przez to samo. Niemniej jednak to jest ktoś, kogo znasz i to jest osoba bardzo ci praktycznie nieżyczliwa. Jeżeli to jesteś ty, to się sama, rybko, sabotażujesz. Ok? Tym bardziej, że następną mamy właśnie as kielichów. To jest wspaniała karta. To jest początek nowej miłości. A jeżeli jesteś z kolei w związku, to wejdziecie po prostu a, ze swoim związkiem na wyższy poziom. Będzie zrozumienie, wyrozumienie, miłość, uczciwość. Wszystko, czego sobie po prostu każdy praktycznie z nas, kto jest w związku, życzy. To jest też karta um, nowego początku, ale też i nowej miłości dla tych, którzy nie, nie są w związku. Więc to jest karta połączenia się nawet z wyższymi siłami, czyli a, będzie tutaj interwencja wyższych sił, że tak powiem. Mało tego, to jest karta też a, narodzin dziecka. To może być twoje dziecko albo kogoś z twojego bliskiego otoczenia, bo jak wiecie, są to generalne rozłożenia i jak powtarzam zawsze, nie wszystkie rybki będą przechodzić przez to samo. Niemniej jednak to jest piękna, wspaniała karta. Tym bardziej, że macie później koło fortuny. No lepiej wam rybki nie trzeba, ręce mnie bolą, jak tak trzymam. A, oprę się. A, no, koło fortuny. Jeżeli szukacie pracy, to macie drogę otwartą. Tym bardziej, że właśnie wyższe siły tutaj wam też i w tym pomogą. Z kolei, jeżeli macie pracę, to będziecie mile dostrzeżeni i możecie dostać albo podwyżkę, albo pójść na wyższe stanowisko, albo nawet i zmienić pracę po prostu na lepszą. Jednym słowem, szczęście wam sprzyja i możecie też a, dostać jakieś pieniądze z niewiadomego źródła, albo nawet i wygrać na loterii. Także grajcie, bo macie fortunę właśnie przy sobie teraz. Tym bardziej, że macie później magika. No piękna karta. Magik. Czyli posiadacie wszystkie te narzędzia, które są wam potrzebne, aby a, wymanifestować to, czego chcecie. Do czego byście się nie wzięli, wam to po prostu wyjdzie. Wyjdzie i będzie to okalane po prostu sukcesem. To jest też karta podróży, jeśli chodzi o koło fortuny. Więc możecie gdzieś pojechać w jakąś dalszą drogę, albo praca też może być właśnie poza twoim otoczeniem, czyli w innym mieście, w innym stanie, albo nawet i w innym państwie. Jednym słowem, za co byś się nie wzięła, rybko, wszystko ci wyjdzie. Czy to jest związane ze zdrowiem, czy z partnerstwem, czy też ze związkiem.
Z pieniążkami masz wszystkie te narzędzia, które ci są potrzebne, aby to wszystko uzyskać. I będziesz, odniesiesz w tym bardzo duży sukces. Piękną kartę macie, moje drogie rybki. Coś wspaniałego. No i waszym <clears throat> aniołkiem jest Omega. Jak ja to wyciągłam, to mówię, o mój ty Boże. <clears throat> Omega. <clears throat> I Omega ci mówi, zwycięstwo, twoje pragnienia, pragnienia przynoszą obfite owoce. I tak trzymać. Śliczne. Um, od Archanioła Michała zrób rachunek sumienia. Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swą siłą. Pozwól mi przyznać się do, do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie. Pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. I w tym wypadku bardzo dobre. No i ostatnia, przesłania anielskie. Nie ma się czym martwić. Proszę, nie ma się czym martwić. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Także lepszej karty Wam nie trzeba, moje drogie rybki. No i to by było tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądnięcie i proszę mnie polubić. I życzę Wam wspaniałego czerwca. Wychodzi na to, że macie naprawdę bardzo ładny czerwiec. No i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę. I zawsze je pytajcie o pomoc, a będzie Wam dane. Do widzenia.